No i witajcie w kolejnym materiale. Dzisiaj nie będziemy nic naprawiać, nie będziemy nic mówić na temat tutaj pracy falownika. Ten jest Wam doskonale znany, to jest ten model, który oczywiście polecam. Jest w zasadzie z nim najmniej awarii, więc dlatego właśnie mówię zawsze, że jeżeli brać, to ten. A ten odcinek to będzie hit. Hit dlatego, że okazało się, że jest możliwość przerobienia tego falownika tak, aby moduł MPPT zaczął gadać nam w ogóle, żeby zaczął z nami rozmawiać od 60 V, czyli tak jak jest w wersji niebieskiej. Tutaj możemy sobie zrobić to z wersją żółtą. I teraz Wam pokażę, żeby nie było, bo to jest wersja żółta, to jest wersja, która ma MPPT, jak widzicie, od 120 V. Możemy ją zrobić na 60. Co do tego jest potrzebne? Na pewno nie lutownica, na pewno nie zdolności elektryka, elektronika. Nie musimy nawet otwierać tego falownika. To jest soft. To jest tylko i wyłącznie soft. Chińczycy się podzielili i możemy zrobić tutaj upgrade softu, który pozwoli nam na zabawę od 60 V. Kto chce, może zrobić. Oczywiście od razu mówię, to jest na własną odpowiedzialność. Soft jest sprawdzony, bo ja go sprawdzałem, on działa. Natomiast co się może wydarzyć podczas tam wgrywania softów, jak ktoś źle coś zrobi, nie wiem, zabraknie mu prądu podczas wgrywania albo coś, to trzeba mieć na uwadze, że po prostu musi być zapewnione zasilanie falownika, aby wgrał się poprawnie firmware do sterownika. I ja tu polecam użyć akumulatorów, nie używać inwertera w ogóle, w sensie wyjść, w ogóle wyjścia odpiąć, robić to tylko i wyłącznie na samej baterii, nawet z odpiętą siecią, odpiętą fotowoltaiką i mamy wtedy pewność, że upgrade się nam powiedzie. Ewentualnie można sobie zostawić wpiętą w sieć, w razie czego jakby ktoś bał się, że akumulator może mu się rozłączyć, wyłączyć, nie wiem, ma słaby albo coś, więc w tym wypadku oczywiście sieć może być podpięta. To nie będzie nam robiło żadnego w zasadzie problemu. No więc tak, co potrzebujemy, żeby się zacząć bawić w temat? Pierwsza rzecz, Taki kabelek. To jest kabelek drukarkowy, zwykły. USB A do B, chyba, bo jeszcze nie pamiętam tych oznaczeń, ale to jest taki zwykły. Lepszej klasy kabelek zalecam, bo wiadomo, żeby nie było problemów z transmisją i tak dalej, może się nam nie wgrać ten soft. Oczywiście te falowniki po wgraniu, jeżeli bootloader sterownika nie będzie ruszany w środku, tam na tej płycie sterującej, to później po nawet nieudanym wgraniu możemy jeszcze raz zainicjować wgrywanie i on pójdzie bez problemu. Ale jeżeli jest ruszany bootloader, a w tym wypadku nie wiem, czy on tam jest, czy go nie ma, raczej nie powinien być, ale jeżeli jest i coś się stanie, to wtedy falownik nie ruszy nam w tak zwanym trybie flash, czyli nie będzie czekał na oprogramowanie po nieudanym wgraniu głównego programu i wtedy nie da się nic zrobić, trzeba tą płytę sterującą całą zamówić nową, bo procek jest zaszyfrowany, nie można w jakikolwiek sposób jego zaprogramować, ani zgrać z niego softu. Zresztą temat był dużo już przez praktycznie 2 lata wałkowany na zagranicznych forach, ja to śledziłem, nawet sam próbowałem, ale temat jest zamknięty, to jest koniec i nie będzie więcej takich prób, ani myślę, że też nikt nie będzie w to wnikał. No więc tak, wracając, potrzebujemy kabelek, potrzebujemy soft do zaprogramowania falownika. Soft nazywa się iPower. Ja to wszystko udostępniłem tam na dole, tam pod filmem, w opisie wszystkie linki będą. <clears throat> Może Wam Windows powiedzieć w pewnym momencie, a dokładnie Defender, że w oprogramowaniu iPower jest wirus. Ja to sprawdziłem i tam nie ma żadnego wirusa, tak więc jest ewentualnie, znaczy może się pluć antywirus dlatego, bo ten soft może mieć tam zaszyte jakieś biblioteki, jakieś procedury, które na przykład fragment kodu jest analizowany i coś tam pasuje antywirusowi, bo tak to działa. Ale generalnie ja sprawdziłem na chyba 3 stronkach, nie widziałem tam, żeby coś było w tym sofcie. Rzadko kiedy wyskakuje ten komunikat, ale może wyskoczyć. Jeżeli wyskoczy, to nie przejmujcie się, możecie śmiało dalej go używać. Oczywiście zalecam po zakończonej akcji odinstalować, bo to jest chińskie, nie wiadomo co to słucha, jakich portów i tak dalej, także może jest coś w tym prawdy, w tym antywirusie, ale żeby Wam to zaszyfrowało <laughs> komputer, to nie, absolutnie. No dobra, czyli tak, soft iPower, plik firmware'u i chwilę czasu, żeby to można było sobie zrobić. Ja jeszcze zrobię takie porównanie, że odpalimy sobie inwerter w tym momencie.
Bo chodzi o to, że prześledzimy sobie ustawienia, czy coś się zmieniło. Szczerze powiedziawszy, ja tego nie sprawdzałem, więc no, jest dobra okazja, żeby z Wami to prześledzić. Ok. Czyli tak, jedynka. <clears throat> SBU, wybór baterii, prąd ładowania. Nie, sorry, wróć tutaj, w drugą stronę. Prąd ładowania baterii, tryb pracy zasilania, czyli jakości zasilania. Tu mamy, nie pamiętam co to było. Przelecimy sobie po prostu, ja już mówiłem o tych ustawieniach. Przelecimy sobie ustawienia i myślę, że zrobimy takie porównanie, czy coś zniknęło lub coś się dodało. Ale wydaje mi się, że nie powinno się nic zmienić, bo to tylko jest, z tego co wiem, poprawka dotycząca tyle. Ok. Czyli tak, wyłączamy inwerter. I teraz tak, ten kabelek, oto tutaj, podłączamy się tu, USB. A druga końcówka oczywiście laptop, komputer, co tam macie, no to się wpinacie. I teraz przeniesiemy się, ja to podepnę, przeniesiemy się na pulpit mojego komputera i z przebitkami, myślę, pokażę Wam, jak to się zachowuje. Znaczy, tu się nic nie dzieje tak naprawdę. Tu jest wszystko tak, jak jest, dzieje się na komputerze. Więc zaraz wszystko Wam pokażę. No i dobrze. Inwerter mamy odpalony, uruchomiony. Teraz ja się przełączam na przegląd, na pulpicik. Dobra. Mamy pulpicik. Teraz tak. Musimy zrobić dwie rzeczy. Ja Wam to pokażę. Musimy zrobić dwie rzeczy, ale najpierw ja to pousuwam, żeby było tak, jak kurwa ma być. Później nikt nie będzie wiedział co i jak. Dobra. Mamy dwa pliczki. To jest plik z firmware'em i plik ze sterownikami. Oba pliki klikamy prawym. U Was to będzie różnie, ale wypakowujemy oba. Oba sobie wypakujemy. <clears throat> I teraz tak. Klikamy sobie tu w Upgrade File. To jest sterownik. I ten sterownik też musimy wypakować do drivera tutaj, żeby driver nam się zainstalował i w zależności, którą wersję systemu macie, czy to 6.4, czy 8.6, czy 32 bity, przeważnie teraz 64 jest, więc wchodzimy w 64, plik inf prawym, zainstaluj, OK. Jest OK. I teraz, żeby to potwierdzić, klikamy sobie prawym tu, na pasku, na przycisku Start, prawym, menadżer urządzeń, rozwijamy porty COM i powinniśmy tutaj widzieć właśnie USB serial COM5. Ten numer portu zapamiętajcie, bo on będzie potrzebny. Nie musicie zamykać tego okienka, ono sobie tu siedzi, także przyda się. Ok, jak mamy to zrobione, a przy okazji sprawdzimy sobie jeszcze, bo tu dali jakiegoś magicznego PDF-a do tego. No właśnie, dokładnie. Przy okazji Wam to pokażę, o co tu chodzi. Connect USB, Connect any one of AC battery could be displayed. Aha, no, czyli ma się tylko i wyłącznie uruchomić inwerter i aha, czyli you need turn on the inverter, czyli nie trzeba go włączać. No to zaraz to sprawdzimy. On u mnie chodzi, jak widzicie, więc pstrykniemy go. Generalnie to tutaj wiadomo. Ja tą instrukcję Wam dołączę. Zobaczycie co i jak. Dobra. Czyli wchodzimy sobie dalej w plik z upgrade'em. Ja teraz wyłączam inwerter. O. Wchodzimy sobie w IAP Toola, ten sofcik magiczny. Mamy COM5. To wszystko zostawiamy, tego nie ruszamy. Wybieramy sobie plik z softwarem, firmware'em wróć, czyli to. Dajemy Open i klikamy Start. O! Coś się dzieje. Kasuję soft. Ale pięknie wgrywa 0 i 1, ale patrzcie się, co się tu dzieje.
Czekamy. A, no i tu jest to, co mówiłem, że bootloader jest nietykany. I to widać tutaj w tym miejscu. Update region jest app i długość danych, jaka ma być wgrana, czyli bootloader jest nieruszany. Po ewentualnej awarii wgrywania softu on się powinien normalnie nam uruchomić. Dalej w trybie tego flasha. No i dobiliśmy do końca. Żyje. Hurra. Finish. Zweryfikowało soft. No to odpalmy. Działa. Bez większych, widzę, zmian. Nic więcej, ale zmarzłem, powiem wam, że tak mi dmuchało na wprost mnie, że normalnie aż kurde, teraz mi zimno. Okej. Sprawdźmy sobie menu. Czy coś jest tam, coś jest zmienione? Nie, chyba. Nawet widzę, że ustawienia pamięta z EPROMa. Chyba. No, raczej tak. O. Nie wiem, czy to widziałem wcześniej. Muszę sobie porównać. Tyle. Porównamy sobie to później. Zobaczymy, czy się coś zmieniło, ale chyba nie. Chyba nie wydaje mi się, czy coś jest inaczej. No, także tyle wgrane. Jest to stestowane, nawet nie będę wam tego testować teraz, bo wiem, że na pewno to <laughs> działa, także możecie wierzyć lub nie, ale chodzi. Możecie się tylko podzielić ze mną w komentarzach ewentualnie, jak dobrze to chodzi, bo ja nie mam jak sprawdzić dokładnie. Nie mam po prostu takiej instalacji, żeby tam te 60 V sobie skądś wykombinować. No nawet nie mam nawet takiego źródła napięcia, żeby sobie tu podłączyć 60-70 V. Także Możecie podzielić się w komentarzach, czy u Was jest faktycznie niżej startuje, czy generalnie z tego co wiem, to MPPT ma być poprawione. Ma działać lepiej na tym sofcie. No, także chyba tyle. Jakby coś, to oczywiście piszcie w komentarzu, ja się postaram odpowiedzieć. Linki i wszystkie rzeczy macie pod filmem, w opisie do paczki. Jest tam też instrukcja po chińsku, jest instrukcja w PDF-ach, filmiki nawet są chyba tam nagrane. Także myślę, że każdy sobie powinien poradzić. Jeżeli sobie jakoś nie poradzi, może się do mnie odezwać. Ja oczywiście pomogę. Jakby się już bardzo nawet ktoś bał, to proszę, nie ma problemu, można do mnie podesłać sprzęt, wgramy i tyle, nie? No, także trzymajcie się i prawdopodobnie widzimy się na następnym filmie, na który pewnie większość z Was czeka, a będzie to film z naprawą SMH. Tak, tylko wersja 7 kW. Zobaczymy, co tam siedzi w środku, jak to wygląda, co się stało i ogólnie jeszcze po nim też poopowiadam, bo to taki mocniejsza wersja kupy poprzedniej, także zobaczymy. Aha, i nie zapomnijcie oczywiście kliknąć suba, dzwoneczek, bo to jak ja widzę, że to rośnie, to motywacja rośnie do nagrywania kolejnych filmików i dzięki za wszystkie suby i polubienia, które wcześniej wysyłaliście. Naprawdę miłe i mam nadzieję, że będzie rosło dalej. <laughs> Dobra, no to teraz już na serio. Trzymajcie się i do usłychu.